Uh, took uh, this, uh, uh, these events took place.
I went down onto the sea front to see what all the noise was. Out at sea it was very misty.
Piąty festiwal odbywa się między dwudziestym pierwszym a dwudziestym ósmym czerwca. Zaczyna się od projektu plenerowego również na rynku Starego Miasta. Chcemy po prostu zachęcić do takiego otwarcia, do wspólnego tańca, do wspólnego uczestnictwa w takim święcie, które na pewno będzie spotkaniem no, wielu artystów z Europy. To przyjeżdża dwadzieścia zespołów z piętnastu krajów. Oprócz europejskich krajów mamy gości z Izraela i ze Stanów Zjednoczonych, a oprócz tego kraje europejskie, począwszy od Białorusi, Rosji, Cypru, a skończywszy na Niemczech, na Hiszpanii.
How to provide superior human relationships. It takes as much training and as much sophistication as it does to be an engineer in a car company and to design a better piston.
Staraliśmy się, żeby zespoły teatru tańca przyjeżdżały z różnych krajów, z tych, którzy mają olbrzymią tradycję teatrów tańca i z tych, których ta tradycja dopiero powstaje. Chcielibyśmy, żeby w Warszawie, czyli w Europie Środkowej spotykały się te zespoły, żeby wymieniały się doświadczeniami, żeby powstawały wspólne projekty. Prezentujemy to w trzech miejscach, czyli prezentujemy to w Starej Prochowni, która jest, tam jest biuro festiwalowe, w Centralnym Basenie Artystycznym i w Collegium Nobilium Akademii Teatralnej. Rozrosł nam się ten festiwal, to już nie możemy go zmieścić w Starej Prochowni. Publiczność jest na tyle dużo, że musieliśmy wyjść na inne sceny. Przy festiwalu odbywają się warsztaty, czyli jednocześnie można nie tylko obejrzeć, ale po prostu również zatańczyć z pedagogami właśnie zespołów, które przyjeżdżają razem z zespołami i takie warsztaty odbywają się od, też od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego, trwają zapisy. Wciąż jeszcze są wolne miejsca, zresztą chcemy, żeby to było otwarte dla wszystkich chętnych.